Proszę Państwa, dzień dobry. Czy niedziela czwartego października to niedziela handlowa? Odpowiedź: nie. To nie jest niedziela handlowa. Można co prawda iść do sklepów małych albo do sieci sklepów Ropuszka, ale to nie jest niedziela handlowa. Można ten dzień spędzić w całości przed telewizorem albo wybrać się na przykład do lasu na grzyby, kurki, gołąbki, gąski, kanie i inne. Powtórzę, czwartego października roku dwa tysiące dwudziestego niedziela nie jest handlowa. Dobranoc, do widzenia.